Halo, halo, cześć, cześć, siemanko, bejott z tej strony, witam was bardzo serdecznie. Piątek, piątego sierpnia, godzina dziewiętnasta zero dwa, gdy dla was zaczynam nagrywać ten materiał. Słuchajcie, nagrywam go pomimo, że mm, można powiedzieć, że moje samopoczucie nie jest w tym momencie na najwyższym poziomie, dlatego że a, dwa dni temu dopadła mnie gorączka, kaszelek, katar. E, myślę, że to pochodna e, tego e, problemu z krtanią, który był po powrocie z Mistrzostw Świata w Kopenhadze, więc no z tego tytułu też nie było streamu w tym tygodniu e, praktycznie, bo człowiek e, gdzieś tam się mm, kuruje przez te ostatnie e, kilka dni, poniedziałek, wtorek, no to to było sporo jednak też e, wywiadów i, i różnych e, obowiązków, ale mówię, nagram dla was też odcineczek, powiem wam, jak to u mnie e, wygląda. Myślę, że no dzisiaj już się czuję lepiej, oprócz tego, że no katarek jeszcze tutaj mocno dolega, ale można powiedzieć, że ta gorączka już mi w większości, w większości zeszła, więc myślę, że się e, w weekend już znacznie lepiej poczuję, zwłaszcza, no, że ja jestem osobą, która ma działalność gospodarczą. Przypominam sobie takie czasy trzy lata temu, gdy pracowałem na umowę o pracę w banku, no to wtedy jakby chęć wzięcia tak zwanego L cztery albo konieczność wzięcia L cztery była zdecydowanie częściej przeze mnie rozważana, a od kiedy jestem na własnej działalności, to ani razu nie korzystałem z jakiegoś zwolnienia lekarskiego, tylko jak człowiek troszkę choruje, no to szybko się kuruje i tak trzeba działać. Słuchajcie, Futties Batch trzy, czyli trzecia tura Futties, Ginola dziewięćdziesiąt osiem, Messi dziewięćdziesiąt dziewięć, Ronaldo dziewięćdziesiąt dziewięć są w tym momencie do trafienia. New Special Player dostępny, jeśli chodzi o zadania, i jest to Casemiro dziewięćdziesiąt cztery. Trzeba na niego koniecznie, koniecznie zerknąć. Jest do zrobienia oczywiście w Division Rivals bądź też w Squad Battles. Zobaczmy sobie na tego Casemiro cztery na cztery. Słabe wykończenie, więc jeśli już, to to będzie typowy zawodnik, jeśli chodzi o przecinanie, przecinanie piłek. Tempo jakieś takie też nieszczególne. Brak tych, nie wiem, pięciu gwiazdek sztuczek, czy też pięciu gwiazdek słabszej nogi dla fanów Realu Madryt zdecydowanie gratka, ale na tym etapie gry już patrzyłem sobie wcześniej na Futbinie, wyszedł na przykład w S B C teraz e, pan Plea, francuski napastnik z Bundesligi, za chwileczkę do niego przejdziemy i on wygląda naprawdę, naprawdę przepotężnie. Tutaj słuchajcie, mamy klasyczne Futties Duo, było już z Premier League, oczywiście to pierwsze. Teraz mamy tydzień Bundesligi, więc do zdobycia mamy za zrobienie wszystkich tych wyzwań Torgana Hazarda, a za zrobienie jednego z wyzwań, tutaj piętnaście goli w trybie Live Foot Friendly Bundesliga Breakout, mamy Juliana Brandta pięć na cztery i no, przyjemny, przyjemny ofensywny pomocnik z wyróżniającym się przyspieszeniem na dziewięćdziesiąt dziewięć ocenionym. Wiadomo, że teraz już nie ma się co nad tymi kartami mm, specjalnie, wiecie, rozwodzić, gdyż praktycznie Każda z tych kart będzie przyjemna w użytkowaniu. Jedyne, co może tutaj martwić, to to słaba skoczność, gdzieś ten zawodnik nie powalczy jakieś dośrodkowania, ale, ale strzał z dystansu, przyspieszenie, dribbling jak najbardziej top. Natomiast jeśli chodzi o pana Thorgana Hazarda, to odwrotne gwiazdki sztuczek, bo cztery gwiazdki, że cztery gwiazdki sztuczek, pięć gwiazdek słabszej nogi, odwrotne gwiazdkowanie, <laughs> można powiedzieć. I też dziewięćdziesiąt dziewięć przyspieszenia, więc bardzo podobne statystyki jak pan Brandt, nawet podobna, podobna skoczność, ale troszeczkę słabsze long shot, no inna pozycja, bo, bo lewy skrzydłowy. Tak patrzę, bo ma work rate wysoka, wysoka, ale nie ma zbyt dobrych statystyk, statystyk defensywnych, więc raczej przesuwany do środka pola być nie powinien. Mamy, mm, jeszcze sobie to wysortuję po nowych, żeby tutaj na pewno się nie pomylić, że już coś było, a ja wam, wam bym to przedstawił jako mm, nowość, Futties Bundesliga Cup, e, czyli co, wygrywamy dwadzieścia siedem spotkań e, i zgarniamy player picka z Shapeshifterem. Aha, no to klasyczny turniej e, bundesligowy, e, gdzie e, jeśli oczywiście zasady się tutaj nie zmieniły na przestrzeni e, ostatnich dwóch tygodni, bo ja pamiętam, że grałem w tym pierwszym turnieju, e, turnieju z, czy też Pucharze Futties, jak to, jak to było nazwane w przypadku, w przypadku Premier League. No tu mamy jedenastu zawodników z Bundesligi, dwadzieścia siedem zwycięstw. Okej, no z tego co pamiętam, to przy Premier League, no to wiadomo, to było jedenastu zawodników z jednej drużyny. No jedenastu zawodników z Bundesligi będzie dużo łatwiej e, ułożyć. To jest pewnie i tak, e, i tak pełne, pełne spotkania będą tutaj do e, rozegrania. Sort by new i co my tu mamy? Summer Swaps, ok, czyli tutaj nic nowego się, nic nowego się e, nie pojawiło. Sobie zobaczę jeszcze ten tryb, żeby, żeby mieć pewność, jak to tutaj wygląda. No i za chwileczkę przejdziemy sobie też i obejrzymy te nowe S B C, które wyszły i tego play. I sobie oczywiście jakieś S B C też zrobimy, żeby nie było, że tak tutaj tylko e, pogadankowo. E, co my tu mamy? First two. Ale widzę, że tutaj zasady się zmieniły, bo mamy dziesięć podejść dziennie, więc jakby jak ktoś jest skillorem, to to zrobi mega szybko. I zasada jest first two, czyli chyba golden, chyba golden. Tak mi się, e, tak mi się wydaje. Jeśli nie, to mnie poprawcie. Ale jeśli tak, czyli mamy dziesięć podejść plus jest to golden, no to kurczę, z mojej perspektywy totalny, totalny sztosik. Tylko się człowiek wykuruje, odpalam strumyk i, i mam nadzieję, że robimy to po prostu w trzy dni. Nie ma co, nie ma co zwlekać. Słuchajcie, jest pan nowy Alassane Plea. Już patrzymy na pana Na pana Ple. No, dla mnie totalny sztos, jeśli chodzi o tego zawodnika. Metr osiemdziesiąt jeden wzrostu, świetna narodowość do połączenia, nawet jeśli nie macie zawodników z Bundesligi i statystyki, y, które mm, nie podlegają w żaden sposób negatywnej ocenie, bo ten zawodnik ma wszystko, naprawdę. On ma wszystko. Patrzymy na jego cenę, bo to też jest ciekawe i nie jest ona wygórowana, więc pytanie, czy to jest jakiś haczyk, czy ten zawodnik nie będzie zbyt dobrze poruszał się na wirtualnej murawie. Ma oczywiście jeszcze tutaj specjalne cechy w postaci strzału finezyjnego, czy też strzału z zewnętrznej części stopy. Ja go sobie, myślę, zrobię, bo akurat brakuje mi jednego zawodnika tutaj do podstawowego składu i pana Ple sobie przetestujemy. Słuchajcie, patrzymy jeszcze na dwa nowe S B C, które wyszły i które myślę sobie mm, zrobię. A więc tak, gdzie my to mamy? To powinno być w zakładce Futties oczywiście. Tak, jeden z trzech zawodników z Bundesligi, z FUT Birthday, z FUT Kapitanów, z Shapeshifterów i z Totsów. To się może przydać oczywiście do tego wyzwania bundesligowego. To za chwileczkę sobie tego player picka zrobimy, a jeszcze patrzymy na, na tego drugiego i tu mamy po prostu Futties Player Pick z tej trzeciej e, części drużyny. Ok, no to robimy i to, i to. Ogólna cena składu osiemdziesiąt osiem, zgranie trzydzieści, więc zgranie mm, kompletnie niepotrzebne, no ale jednak rating jest tutaj e, całkiem spory wymagany. No to zgarniamy Futties e, Player Picka, Immobile, Schulz, Dumfries i Claude Maurice przepalani z tych kart e, specjalnych. E, nie wiem, ile to wyzwanie kosztuje, no ale jednak overall mm, całkiem wysoki wymagany, chociaż patrzę sobie na przykład na e, wymagania składowe na Ferland Mendiego, tego specjalnego. Ciekawe, czy ktoś w ogóle z was się na niego połakomił. Dajcie znać w komentarzu, czy, czy, czy ktoś z was w ogóle planuje go, go zrobić, czy raczej traktujecie to jako żart po prostu ze strony jej. No tam są składy dziewięćdziesiąt jeden, więc tutaj takie osiemdziesiąt osiem nie powinno robić wrażenia. Dobra, mm, tam player pick już zrobiliśmy. Ten jeden, więc od razu zrobimy tego z Bundesligi. Tutaj podejrzewam, że wymagania będą em, troszkę mniejsze, dokładnie tak, bo tylko osiemdziesiąt pięć ogólnej oceny składu, ale pięćdziesiąt pięć zgrania. Nie ma się co patyczkować, słuchajcie, dziesięć złotych zawodników i Duszan Vlahović tutaj na podbicie e, ratingu. jeden dziewięćdziesiąt sześć oceniony tutaj rodzynek w tej jedenastce przepalanej. No i dobra, dwa player picki. Będziemy mieć jakiegoś kolejnego zawodnika z Bundesligi do tego potencjalnego składu do w turnieju Bundesligi. Mam na pewno Wirtza w Totsie, który się do takiej drużyny przyda. No i zobaczymy, kto kolejny tutaj dołączy. Zacznijmy od tego tańszego player picka, czyli z kampanii Bundesligi, jak to jest ładnie nazwane, po Po angielsku, no i tak patrzę, patrzę, Roussillon, Laimer, no wybór raczej trudny być nie powinien. Weźmiemy sobie Emre Cana, chociaż zastanawiam się, czy będzie na stoperku u nas grał. No tak, raczej, raczej na stoperku nie będzie tutaj nigdzie przesuwany, zwłaszcza że to, to będą raczej proste i przyjemne mm, spędzone chwile na tym wyzwaniu. Także wlatuje Emre Can, a jeśli chodzi o Futties Bacza, no to co? Ginola, Messi, a może Cristiano Ronaldo? No i czy tak będzie? <laughs> Ajajajajajajaj. No coś innego tam było pokazywane na tej pierwszej stronie, gdy odpaliliśmy futa, prawda? Troszeczkę lepsze karty. No a tu proszę Van Aken, Lafont, Lucas Moura. Aj, no dobra, no to bierzemy sobie mm, Lafonta. Po prostu overallowo i kombinować dalej w tym, w tym temacie nie będę. No to co? Wydaje mi się, że fajny kontencik, jeśli chodzi o ten Futties Bundesliga. Mam nadzieję, że się nie rozpędziłem i nie powiedziałem jakiejś głupoty, że, że to nie jest w trybie Golden Goal, no ale tam jest napisane first two, więc wydaje mi się, że raczej to powinien być w trybie, w trybie Goldena. To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy e, materiał. Jak tylko wyzdrowieję, oczywiście pojawią się strumyki. Właściwie jak tylko się lepiej poczuję, bo siłę na odcineczek, żeby tutaj dla was nagrać, e, miałem, więc mam nadzieję, że docenicie, zostawicie łapeczkę do góry, a jeśli chcecie oczywiście zamówić FIFA dwadzieścia trzy w preorderze, dostać piękną e, wersję pudełkową, to na alsen kropka p l slash FIFA z kodem B J dziesięć złotych taniej. Polecam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.